Dzień dobry, cześć i czołem. Niedziela, 15 października. Temperaturka 9 stopni. Już pełnoprawna jesień. Wiatr sobie pizga. Słońce schowało się za chmurami. A ja dzisiaj kręcę sobie w koło Torunia. Będzie wąwóz Leszcz, a potem Stawy Przysieckie. Także zapraszam na film. Nie wiem jak was, ale mnie już męczą te anomalie pogodowe, że jednego dnia jest 18 stopni, a drugiego temperatura spada na 9. I tak co drugi, co trzeci dzień. I jakoś to się odbija źle na moim samopoczuciu, że albo głowa mnie ciągle boli, albo jestem zmęczony, nic mi się nie chce. Dzisiaj też się zbierałem na ten rower od rana. Wyszło słońce, mówię, wyjdę. Jak wyszedłem, oczywiście słońce zaszło. Taki live. Co zrobić? O, słoneczko się przebija od czasu do czasu jednak. No a dzisiaj będzie drugi dzień testów osłony przeciwwiatrowej na GoPro. Już wiem, że dobrze chroni przed wiatrem. Wycisza go praktycznie w 90%. Natomiast dzisiaj zobaczymy, czy przedłuży to w jakiś sposób żywotność baterii, bo jak jest tak temperaturka poniżej 10, no to bateria przy nagrywaniu umiera momentalnie. No tu widzę na tej szutrówce nowe kamyczki rzucili. W sumie nie wiem po co.
A tak w ogóle jutro, czyli 16 października, startują zapisy do Kujawsko-Pomorskiej Robinsonady, która odbędzie się w sierpniu 2024. No i tak jak obiecałem, zapisuję się na dystans 250 km. Także jak ktoś się czuje na siłach, to zapraszam. No i w planach mam jeszcze zapisać się na jedno lub dwie podobne imprezy. Jakoś w okolicach dystansu 150-200 km, żeby nie rzucać się z samego początku z motyką na słońce. Bo nie wiem, jak to będzie. Wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jak się uda przejechać te 250 bez większych problemów, to będziemy mierzyć coraz wyżej. A jak już teraz się zapiszę, no to nie ma, że boli. Będzie trzeba ostro się przyłożyć. Czy się chce, czy nie chce, to będzie trzeba się dobrze przygotować. Także wiadomo, od razu będzie inna motywacja, żeby się wziąć do roboty. Także będzie ćwiczone na siłowni, będzie kręcenie stacjonarne. No i zimno, nie zimno, też będzie jeżdżone na dworze. Zresztą ja jeżdżę na rowerze cały rok. Jak się nie da na gravelu, wsiadam na MTB, czy śnieg, czy błoto. Jak ktoś ogląda, to wie, że dla mnie nie ma złej pogody na rower, tylko jest albo zły ubiór, albo zły rower.
Także będą filmy z przygotowań. Zbieram też na nowy rower. Także myślę, przyszły sezon wystartuje już na czymś zupełnie z innej półki. Więc zachęcam do subskrybowania, bo będzie się działo. No dzisiaj częściowo droga będzie wyglądała tak jak teraz. Także można zapomnieć o jakiejś spektakularnej średniej. Rezerwat przyrody Las Piwnicki. Nie dotyczy rowerów. Także wjeżdżamy na legalu, żeby nie było. Sorry za moje hamulce, ale tak właśnie brzmią brudne i zawilgocone mechaniczne tarczówki. Tutaj jest ostro w dół. Ła. Fajna, urokliwa miejscówka, szczególnie jesienią, chociaż teraz jeszcze tutaj tego nie widać. Większość liści jest jeszcze zielona, ale jest tutaj specyficzny klimat.
No i ani jednego podmuchu wiatru. Teraz będzie trzeba to podjechać. No teraz widać, że to jest wąwóz, nie? Ohoho. No i niestety muszę się cofnąć, bo źle pojechałem. Także pokażę wam jeszcze wąwozik raz od tej strony. Myślałem, że uda się objechać jakoś to z drugiej strony, ale niestety nie. Muszę uważać, żebym się zaraz tu nie wyłożył. Jest dosyć stromo. No i mamy lekki haszczing. No, także jakby ktoś chciał jechać moim śladem, to nie róbcie tego. Droga się skończyła. No i skończyło się to tak, że muszę zawrócić. Nie da się tamtędy przejść. O! No tak jak dzisiaj zwiedziłem ten wąwóz, to jeszcze nigdy. Summa summarum musiałem się cofnąć do punktu wyjścia. I trochę inną trasą pojechać. A za mną krajobraz jak z tapety na Windowsie XP kiedyś. Ło! To będzie krótki wypych znowu. O, to dzisiaj będzie, widzę, gravel na ostro.
No i jest w końcu jakaś względnie normalna droga. Teraz jadę w kierunku stawów przysieckich. Muszę się... Niech was nie zmyli ta teoretycznie ładna droga szutrowa, bo to jest tak dziurawe, tak wytarkowane, że jedynie da się skrajnym poboczem jechać w miarę płynnie. No nie ma lekko dzisiaj. Ach. Rozwalę ten rower kiedyś.
Stawy Przysieckie. Miałem tu zostać trochę dłużej, ale naginam do domu, bo przez te chaszczowanie w wąwozie to już zachodzi słońce w tej chwili i zaraz zrobi się ciemno i zimno. Także trzeba cisnąć w korbę i do domu. No ja zdecydowanie zły rower dzisiaj wziąłem. No i powrót do cywilizacji. Na ekspresówkę i ciśniemy do domu. Więc trzy słowa podsumowania. Po pierwsze, miałem jechać tą trasę rowerem MTB. Bo mogłem się spodziewać, co tam się będzie działo, ale pojechałem gravelem. A dlaczego? A to wystarczy sobie sprawdzić, ile wyświetleń generuje mi pod filmami jazda na gravelu, a ile na MTB. I tego właśnie nie rozumiem. Że mogę tą samą trasę przejechać gravelem, tą samą MTB i pod filmem na gravelu będę miał 5 albo nawet 10 razy więcej wyświetleń niż na MTB. O co tu chodzi? Sam tego nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Nie wiem, czy już MTB poza górami nie ma racji bytu do takiej turystycznej jazdy. Nie mam zielonego pojęcia. A trasa jak trasa, całkiem spoko, poza tym, że znowu uderzyłem gdzieś tylnym kołem i teraz na bank już będzie do centrowania.
Już przed dzisiejszą jazdą była mała ósemeczka. Teraz z tego co widzę, to już mi z tyłu cały bębenek i kaseta chodzi, także rower na serwis. No i nic, przede mną ostatni podjazd. Słońce zachodzi. Ja już się będę żegnał. Jak dotrwałeś do tego momentu, to dzięki za oglądanie i do następnego.